Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zanim pokażę Wam losowanie z live'a, dodatkowy materiał, który nagrywam w chwili obecnej, bo za chwilę baner znika i niestety do live'a poczekać nie mogło, a ja Venus posiadam, bardzo miło mi się nią gra i nie ukrywam, że chciałabym ją jeszcze chociaż raz wylosować. A więc trzymajcie mocno kciuki, no i cóż, zaczynamy! Jak widzicie, do gwaranta nie brakuje mi wiele, bo już mam czterdzieści siedem na osiemdziesiąt i mam aż pięćdziesiąt trzy losowanka, więc cóż, nie przedłużam, klikam. I uwaga, uwaga, uwaga. Okej. Teoretycznie Enę lubię, ale praktycznie przestałam ją używać, e, więc tutaj nie jestem jakoś super, mega podekscytowana. Lecimy dalej. Ponownie Enę. Enę, cieszę się, że mnie lubisz, e, ale nie ukrywam, liczę na troszeczkę lepsze losowania niż jedna S R K. No i cóż, wydaje mi się, że teraz będzie gwarant lub za chwilę będzie gwarant, więc sobie obejrzymy Order ten. E, w razie czego, gdyby okazało się, że jednak to nie teraz, to po prostu przyspieszę Wam do... E, przytnę Wam do, do, wiecie, do momentu, aż są wszystkie. Okej, e, jednak tym razem nie był gwarant, więc ja oglądam animację jeszcze raz. E, jeśli chodzi o Hildę, powiem Wam, nie jestem zadowolona. E, klikam Order ten. Tak, i teraz będzie gwarant, bo się pojawiło złotko. E, nie wiem, czy zwracaliście wcześniej na to uwagę, ale jest specjalna zmiana kolorów. I uwaga, uwaga. Dostaliśmy ponownie Enę, no to już u mnie będzie ona na wysokim, wysokim poziomie. I tak, mamy naszą Wenus, mamy Wenus. Dajcie znać, e, na ile gwiazdek Wam się udało w ogóle Wenus, e, zdobyć, e, ulepszyć. Jestem ciekawa, piszcie w sekcji komentarzy. O my g! I jeszcze Balling? No to słuchajcie, wychodzi na to, że mamy naprawdę dobre razy dziesięć. Mamy jedną S S R, już dwie S R-ki. Czy trafi się jeszcze coś dobrego?
Aj, same śmiecioszki. Ja osobiście nazywam to śmiecioszki, ponieważ do niczego mi się to w życiu nie przyda. Aczkolwiek musimy przyznać, że tutaj N, Nemesis i Balling jak najbardziej jestem zadowolona. Bardzo się cieszę, że e, mogę ulepszyć sobie właśnie Wenuskę. No i cóż, um, mamy jeszcze losowanka, więc losujemy. Kto wie, może się poszczęści. Okej, Huma, Molten Shield. A powiem Wam osobiście, że nie posiadam, więc e, nie jestem pewna, nie kojarzę, więc nie wiem, czy skakać teraz z radości, czy, czy, czy nie bardzo. No na pewno fajnie, bo kolejne S S R. No i ponownie N nam tutaj e, dropła, więc w sumie pewnie będzie już na wiele gwiazdek. E, kliknęłam pojedynczo, a nie sprawdziłam, czy mamy jeszcze dziesiąteczkę. Okej, nic ciekawego. Nie, dobrze, dziesiąteczki nie mamy, więc już pojedynczo. Czy coś jeszcze dobrego niż śmiecioszek? Okej, czyli z tej części losowania to tyle, ale słuchajcie, nie ukrywam, jestem zadowolona. Koniec końców dwie S S R-ki wleciały, no i cóż, chwalcie się w sekcji komentarzy, kogo wy macie, a ja przechodzę do Yumi's Live, przekierowuję was teraz. Ponad trzysta losowań, kochani, bo mamy osiemdziesiąt trzy tu, dwieście sześćdziesiąt dziewięć tu, trzydzieści sześć tu. Takie omega to będą giga, giga losowania. Tak naprawdę z rzeczy, które chciałabym. Rosy Edge może być. Icewind Arrow raczej nie. Absolute Zero jak najbardziej. Eee, Secret of the Crow w ogóle Kinga. Tak, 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 dajcie mi. E, Chakram of the Seas, czyli Shiro, e, jak najbardziej. Negating Cube mam e, na tę jedyneczkę, jakby spoko, nie dalej. Dual M, Stars, tak. Samir, chodź do mnie, chodź. <laughs> Molten Shield w ogóle, słuchajcie, e, posiadam. I nie chcę. <laughs> I Thunder Blades nie jestem pewna. Mm.
Eee, to nie jest.
Także to, to, to są rzeczy, na które liczę tutaj. Z kolei jeśli chodzi o rzeczy, które możemy otrzymać tutaj, no to niby teoretycznie to samo, ale ja wam powiem szczerze, że z fioletowych losowań to ja nie kojarzę, żebym kiedykolwiek dostała coś pięciogwiazdkowego. Może się mylę.
Ja dwa razy.
Co?
Ja dwa razy dostałem.
Ja w ogóle. E, no i z matryc powiem wam szczerze, że nie do końca.
Wiem, jak działa losowanie, ale widzę, że jakby jest pełno różnych dostępnych, więc tak w zasadzie to Cocoriter chciałabym e, najbardziej. I uwaga, uwaga, order ten! Aj, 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 nic dobrego.
Idź na cmentarz, tam zawsze leci dobry drop.
Nic. Nic dobrego. N, no cóż mogę powiedzieć, N mam, N mam na maksa, więc dostaję już tą walutę. Zawsze dzięki temu będę mogła sobie wykupić koniec końców ulepszenia do broni, jakie już posiadam. E, no, ale to w zasadzie tyle, szału nie robi. Także kolejny order ten. King! Tak, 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 tak! Dosłownie mówiłam wam, że Kinga chce. I, takie, i wyleciał mi, i to jeszcze z fioletowych, fioletowych najgorszych, takie tak! W końcu będę miała coś, co jest użyteczne, co jest fajne, co jest dobre. Omygy, omygy, moje modlitwy dosłownie zostały wysłuchane. <laughs> No cóż, uh, order ten. Niestety. Come on. Okej, po raz kolejny echo. Um, jeśli chodzi o nią, posiadam, nie jest zła, ale szczerze powiedziawszy, po prostu są bronie, którymi gra mi się przyjemniej, fajniej, więc z tego względu po prostu odpuściłam ją sobie. Kolejny order ten. Czy to była złota? Czekajcie, co? Nie, dobra, zdawało mi się. <laughs> I dalej, dalej, dalej. Hilda! Nie cierpię cię! Nie gram tobą, nie chcę tobą grać. Mam już tak wysoko, że jak widzicie otrzymuję dodatkową e, tutaj tą walutę. No zawsze to będzie do broni. E, jak widzicie zeszło nam jakieś, nie wiem, z sześćdziesiąt losowań, coś w ten deseń. No niestety.
Mm. Nadzieja tak wysoka, odkąd nie dostałam nic beznadziejnego i cały czas teraz beznadziejne są. Come on. Echo, no. Cóż, może kiedyś zacznę jej używać, ale szczerze wątpię. Ajajajajaj. Come on. Aj, chyba za mocno tutaj za mnie kciuki e, nie trzymacie. Takie weźcie te kciuki, trzymajcie te kciuki, żeby dropło coś dobrego. Come on. Echo, no cóż, e, zawsze to ta dodatkowa waluta, tak? No. Order ten! I zaczynamy okropnie. <laughs> Zaczynamy niestety okropnie, ale słuchajcie, nie poddaję się, jeszcze sporo losowań jest. To się da tak fatalnie? Nie komentuję. Okej, po raz kolejny echo, echo, jakby jesteś spoko e, postacią, ale ja już cię więcej tutaj nie chcę. Dajesz mi spoko waluty do ulepszeń, więc tragedii nie ma, ale wolałabym coś nowego. Come on. Dalej lipa, słuchajcie. E, jak ktoś nie wie, co jest czym. Omega, Goliror! Witam, witam! Dziękuję bardzo tutaj e, za obserwację. Jak ktoś nie wie, co jest czym, to są rzeczy na zielono do ulepszeń, broni. E, Erki to jest coś, czego nie chcemy, nienawidzimy, do bani. E, z kolei S R-ki są już w porządku, a interesują nas S S R-ki, czyli złotko. E, no i lecimy dalej. Dalej lipa, takie come on. Jak tak źle może być, no?
Balling. Niby tragedii nie ma, ale z drugiej strony, no mówię, <laughs> dostaję tylko walutę po to, żeby sobie kupić po prostu ulepszenie do broni, z czego to jest jeden, to nie tak, że to mi daje o nie wiadomo ile, bo trzeba sto ileś, żeby to kupić w ogóle, więc um, szału nie robi. Dajcie złoto. S S R, come on! S S R, S S R, come on! <laughs> No i cóż, Order ten po raz kolejny. Come on! S S R! Hildy nienawidzę, nie komentuję więcej, ale powiem wam tak, póki co jest to najgorszy baner z tymi fioletowymi knucklesami. Do tej pory tylko jedna S S R-ka z tego, gdzie już tyle losowań poszło, takie come on! Mm. Dalej, próbujemy, próbujemy. Szanse jeszcze są, come on! <sighs> Okej, czyli teraz zostało mi pojedyncze osiem. Balling. No cóż. Come on. Gro, wierzę, że chcesz dobrze i że pokażesz, że jednak warto, że jednak warto robić te losowanka, więc proszę cię, daj mi S S R, bym mogła to udowodnić. Come on. No proszę. No, gówno baner. Najgorszy baner, słuchajcie, jaki istnieje w tej grze. Z wszystkiego leci wszystko dużo lepiej. To robimy, słuchajcie, w takim razie teraz złote. No i w zasadzie, tak jak mówię, jakby jeszcze, no King już wpadł, jakby jeszcze Shiro wpadła. Um, Albo Samir, to myślę, że byłoby spoczko, byłoby fajnie. Ale ktoś się trafi? Zobaczymy. Na pewno mamy gwaranta, więc jeśli cokolwiek w ogóle się trafi przed gwarantem, to to już będzie cud, a wtedy to będzie oznaczało, żeby była jeszcze jedna um, tutaj złota broń, więc sprawdźmy, czy się uda, czy będzie tylko jedno. Okej, ponownie echo, czyli ponownie walutka.
Okej, tym razem dwa razy waluta, bo Ene i Balling się trafiły. No cóż. Znowu Balling. Hilda! Nie dość, że cię nie cierpię, to jeszcze teraz mi wskoczyłaś tak wysoko, że mam z niej walutę? Dajcie mi znać na czacie czy w sekcji komentarzy, w zależności kiedy to oglądacie, takie... Czy lubicie w ogóle Hildę? Używacie? Korzystacie z niej? Kolejny Order ten. I Hilda i Ene, słuchajcie, no mam tak wysoko wszystko, że teraz dostaję te waluty. A ja chcę pięciogwiazdkowe, takie come on. Okej, Pepper. Pepper jest spoko, tylko kwestia tego, że nie bardzo widzę sens grania Pepper, jeśli Coco Ritter jest y, moją ulubioną postacią w chwili obecnej, więc um, nie wiem, dajcie mi znać, co sądzicie na jej temat. Y, I lecimy dalej. Oh my god, dostałam Pepper i dostałam moją ukochaną Absolute Zero, czyli Coco Ritter. Kochanie moje, będę cię już miała ulepszoną na dwie gwiazdki, jeśli się nie mylę. E, no i cóż, sprawdźmy, czy było to przed gwarantem? Niestety nie, było to gwarantowane, także teraz nie wiem, czy się uda coś um, złotego zdobyć, ale próbujemy. Oh my god! <laughs> Okej, wydaje mi się, że coś podobnego było na poprzednim losowaniu. E, mamy tutaj e, właśnie Balling i Tsubasę. Tsubasa, jeśli się nie mylę, to jest ten łucznik, którego nie chciałam, no ale jak już mam, to przetestuję. Już zostały nam pojedyncze teraz losowanka. No cóż, echo, nic nowego. Chociaż z drugiej strony lepsze to niż właśnie takie erki. Okej, i w chwili obecnej tutaj złote losowanka mi się skończyły, więc teraz będą e, matryce.